Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
W szpitalu misyjnym Mudale na 100 tysięcy pacjentów przypada zaledwie 4 lekarzy. Mimo ogromnego zaangażowania lekarze często nie są w stanie udzielić wystarczającej pomocy tak wielu potrzebującym, ponieważ brakuje najbardziej podstawowego sprzętu medycznego. Wioska Nyumbani jest miejscem, gdzie swój dom znalazło ponad 1300 dzieci osieroconych głównie przez epidemię HIV. Pracuje tam tylko jedna pielęgniarka, która odpowiada za stan zdrowia wszystkich małych mieszkańców. W zeszłym roku dotarliśmy zarówno do Mudale, jak i do Nyumbani. Spędziliśmy tam ponad 2 miesiące, pracując ramię w ramię z kenijskimi lekarzami. Dzięki hojności polskich szpitali udało nam się również wysłać do Kenii kontener ze sprzętem medycznym o wartości ponad 250 tysięcy złotych. W tym roku znamy już realia panujące w kenijskich szpitalach. Aby pomóc im jeszcze lepiej, postanowiliśmy stworzyć projekt Leczymy z Misją. Nasza inicjatywa to przede wszystkim ludzie. 20 ambitnych, wrażliwych i pracowitych młodych osób, które jeszcze przed otrzymaniem dyplomu chcą nieść pomoc innym, aby w przyszłości lepiej leczyć polskich pacjentów. Od początku roku stajemy na głowie, żeby przygotować się do naszego wyjazdu jak najlepiej. Ponieważ nie chcemy, żeby na miejscu cokolwiek nas zaskoczyło, organizujemy ogólnopolskie konferencje medyczne i uczestniczymy w szkoleniach z medycyny tropikalnej. Podobnie jak w zeszłym roku prowadzimy zbiórkę sprzętu medycznego, który wyślemy drogą morską prosto do Kenii. Dzięki hojności polskich szpitali mamy już aparaty do USG czy respiratory. Prowadzimy również zbiórkę trampek, aby dzieci w Nyumbani mogły grać w piłkę jak ich rówieśnicy w Polsce. Zebraliśmy już ponad 1000 par, a liczba ta stale rośnie. Aby jednak zrealizować nasze marzenie, potrzebujemy ogromnego wsparcia, głównie finansowego. To od Twojej życzliwości i pomocy zależy, czy uda nam się osiągnąć nasz cel. To jest tysiące kenijskich uśmiechów. Pomożesz?